Chcę teraz odpowiedzieć najpierw o paru pojęciach dotyczących marketing automation. Chcę poruszyć temat marketing automation tutaj w klubie Wsparcia Klientera, ale również przekazać go innym osobom, które będą być może zainteresowane tym tematem. Być może sobie nie zdajecie sprawy, bo tak naprawdę to jest taki termin, który wprowadza pewną nową jakość w marketingu internetowym, ale który tak naprawdę od jakby dłuższego czasu to jest tylko ewolucja tego, co już tak naprawdę w marketingu internetowym działa, tyle że bardziej taki usystematyzowany sposób. Wszyscy, co są w klubie Wsparcia Klientera, akurat w zasadzie z tego korzystacie. Korzystacie z elementów marketing automation, tyle że to są właśnie elementy, to nie jest jeszcze cały marketing automation, ale to jest dobry wstęp do tego, żeby później stosować coraz bardziej zaawansowane narzędzia marketing automation. Z mojego doświadczenia i doświadczenia tych osób, które wdrażają od razu zaawansowane systemy, pojawia się problem natury takiej, że to jest nieopłacalne w stosunku do ponoszonych inwestycji, że zdecydowanie lepiej najpierw zbudować jakby podwaliny biznesu, taki fundament, żeby dopiero zacząć marketing automation. Ja o marketing automation pisałem chociażby w książce Biblia Biznesu, tutaj w rozdziale na temat właśnie marketing automation. I tam przedstawiłem takie dwie metody, jak można to zrobić poprzez system, dedykowany system do marketing automation, akurat na przykładzie SALESmanago, ale również opisałem, jak to zrobić za pomocą autorespondera, konkretnie autorespondera fump. A właśnie w oparciu o ten autoresponder jest zbudowany między innymi autoresponder w Klienterze. I te elementy są właśnie tam wbudowane. Jak dokładnie się wczytacie w lekturę tego rozdziału, to zobaczycie, że właśnie tam są elementy, o których tutaj mówimy. Czasami, co prawda, jakby, no znowu, to jest jakby następny krok tak naprawdę. Bardziej zaawansowane korzystanie z marketing automation to jest następny krok, kiedy mamy już na autoresponderze listy, kiedy mamy już budowanie listy kontaktowej, kiedy już zaczynamy wysyłać mailingi i wtedy możemy jakby przejść troszkę krok dalej, zacząć bardziej świadomie korzystać z tego, na co pozwala autoresponder. Dzisiaj chciałem tylko zasygnalizować takie podać kilka pojęć dotyczących marketing automation, które są ważne, żeby właśnie zrozumieć jego istotę. Pierwsza rzecz to jest lead. Lead to jest takie najważniejsze właściwie określenie marketing automation, które się wzięło tak naprawdę z systemów CRM. Więc to nie jest znowu znikąd, jest skądś już to pochodzi to słowo i ono tak naprawdę no, można różnie je tłumaczyć. Ja pokażę to tłumaczenie w oparciu o sposób właściwie sposób zrozumienia i zaawansowania tego pojęcia, nie tłumacząc go dosłownie, bo właściwie bardzo trudno jest na język polski je przetłumaczyć. Takim najprostszym leadem na przykład jest subskrybent. Subskrybent to, jeżeli używasz autorespondera, to wiesz, co to jest. I to jest już lead. Tak, subskrybent to też jest lead. To jest oczywiście najprostszy lead, taki, który zawiera e-maila, tak, to przynajmniej e-maila. Możemy mieć jeszcze dodatkowe dane, na przykład jeszcze imię. No i tutaj możemy oczywiście dalej to rozbudowywać. Możemy na przykład mieć adres strony, z której dana osoba się zapisała na autoresponder. Możemy mieć adres strony, z której ta osoba zadała pytanie. Możemy mieć informację jeszcze dodatkowo do tego subskrybenta, na przykład przez jaką frazę w wyszukiwarce Google ta osoba trafiła na Twoją stronę. I zaczynamy rozbudowywać. Możemy znać IP, możemy mieć datę, tak, rejestracji. W zasadzie takie dane są możliwe do gromadzenia w autoresponderze. I to powoli się staje, jeżeli szczególnie jeszcze będziemy zbierać inne dane typu telefon, typu nazwisko, typu adres, nie wiem, jego strony internetowej, czy adres w ogóle <laughs> korespondencyjny. I wszelkie dane, typu na przykład czym się interesuje, czy prowadzi firmę, jakiej branży tej firmy, tak? Jeżeli używasz autorespondera tutaj na przykład za pomocą Klientera, to być może w Twoim biznesie właśnie tak wdrożyliśmy, że masz podział na rodzaje klientów, tak? Na przykład klientów hurtowych i detalicznych. I te informacje o tych klientach to są właśnie leady. Ja to nazywam kontaktem. Właściwie bym powiedział, że najlepsze, chyba takie najtrafniejsze określenie w języku polskim to jest kontakt, ale tak naprawdę to jest cała historia na temat tego kontaktu. Zaczynając od tego, kiedy pierwszy raz się skontaktował, kiedy były wysłane jakie e-maile do niego, kiedy być może dzwoniłeś do niego, bo teraz tu wchodzimy w taki obszar, że marketing automation nie tylko ograniczać się musi do e-mail marketingu, do w ogóle do kontaktu internetowego, może być pozainternetowy. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby o tym pamiętać i od tego się nie odcinać. W takich profesjonalnych systemach gotowych do marketing automation dodajemy jeszcze często śledzenie przed zapisaniem się, ale to właśnie jest coś, co dobrze jest zrozumiane wtedy, w ogóle i dobrze będzie działać wtedy, kiedy najpierw poznasz tę metodę poprzez e-mail marketing. Dlatego warto właśnie oprzeć marketing automation najpierw o systemy e-mail marketingu i wtedy to dobrze zrozumiesz. Notabene będzie to dobrze dopracowane i wtedy łatwo będzie dodać etapy na wcześniejsze przed zapisaniem się na listę. Inne pojęcia, które tutaj chciałem przytoczyć, to są zdarzenia. Zdarzenia to jest coś, co się dzieje z danym leadem, danym kontaktem, tak? Czyli dany lead coś robi, na przykład kliknął w link, tak? Czyli dany subskrybent kliknął w link. To jest jakieś zdarzenie, które może właśnie sprawić, że zajdzie jakaś akcja, ale żeby zaszła ta akcja, są jeszcze naliczone wcześniej punkty. Tak, wymieniam to wszystko razem, bo to się jakoś w jakiś tam sposób łączy. Jak to do końca działa? Chodzi o to, że na przykład przydzielamy, że określamy, że nam zależy na tym, żeby dana osoba kliknęła w dany link. Jeżeli kliknie w dany link, określamy, że ta osoba dostaje na przykład 10 punktów. Jeżeli na przykład dana osoba wejdzie, na przykład mamy zestaw stron, załóżmy, że wysyłamy newsletter i mamy tam 5 linków i możemy każdemu linkowi przyporządkować wagę, czyli punkty za tę akcję. Upraszczając to w takich prostych systemach własnych w oparciu o marketing e-mailowy, to możesz to po prostu określić, ten link jest dla mnie ważniejszy, ten link jest mniej ważny, a ten jest najmniej ważny. Albo może być też tak, bo tutaj dlaczego te punkty, właśnie powinienem dopisać jeszcze punkty i tagi albo znaczniki. Chodzi o to, że określamy w ten sposób, możemy określać jeszcze, jaki to jest rodzaj klienta, tak? Bo na przykład jak kliknę w ten link, to jest taki rodzaj klienta, na przykład osoba początkująca, jeżeli na przykład załóżmy, że sprzedajesz jakieś kursy, załóżmy internetowe, tak, osoba początkująca, osoba zaawansowana, inny link, czyli to są przydzielane nie tylko punkty, mogą być też właśnie znaczniki. W systemach takich właśnie rozbudowanych to te rzeczy tak funkcjonują. Ty możesz zrobić to samo o autoresponder, troszkę oczywiście inaczej, ale też możesz to robić. Ja to z powodzeniem robię już od paru lat tak naprawdę i właściwie nawet nie zdawałem sobie sprawy na początku, że to się nazywa Marketing Automation, zanim to określenie w ogóle poznałem i te rzeczy w oparciu o autoresponder wykonywałem. I ty to samo możesz zrobić. Możesz, jak zrozumieć do końca istotę właściwie, jak działa zaawansowany e-mail marketing w oparciu o wiele list, w oparciu o zapisywanie na inne listy poprzez kliknięcia, poprzez tworzenie nie tyle nawet danych o subskrybencie, ale rozbudowanych danych, takich po prostu faktycznie kontaktów, w których są zawarte wszystkie informacje, co się dzieje, kiedy jest na jakim etapie kupowania klient, bo o to właśnie chodzi Marketing Automation, żeby śledzić klientów na różnych etapach kupowania i stosować różne akcje właśnie na tych różnych etapach, czyli wykonywać właśnie w oparciu o różne zdarzenia, różne akcje, to właśnie można to zrobić też również za pomocą autorespondera. Nie trzeba wcale jakichś rozbudowanych systemów do marketing automation, które dosyć są skomplikowane we wdrożeniu. A o wiele łatwiej później wdrożyć nawet takie systemy, kiedy zrozumiemy samą ideę marketing automation, którą o wiele łatwiej jest właśnie zrozumieć za pomocą autorespondera. Więcej na ten temat Na przykład chociażby o spersonalizowanej komunikacji, która w autoresponderach w zasadzie też domyślnie jest, ale znowu można ją bardziej rozbudowywać. I jeszcze o innych rzeczach i w ogóle pokażę to, w jaki sposób to się robi, to już na innych szkoleniach z Marketing Automation, które będę realizował właśnie głównie przede wszystkim dla małych przedsiębiorców, żeby to było zrozumiałe, żeby to nie było tylko tak naprawdę w tych właśnie rozbudowanych systemach, głównie to jest skierowane do firm, w których jest jakiś dział marketingu, gdzie jest osoba, która się będzie tylko tym zajmować. Z moich doświadczeń wynika, że największe właśnie sukcesy czy korzyści z wdrożeń systemu Marketing Automation uzyskują te osoby, które mają dział, które mają osobę, która się będzie tylko tym zajmować. Dla małej firmy, dla małego przedsiębiorcy, który często sam prowadzi marketing albo ewentualnie deleguje to jednej osobie i całość ta jedna osoba prowadzi, to wtedy łatwiej jest zacząć od Marketing Automation w oparciu o autoresponder i do tego właśnie zachęcam. Także zapraszam na szkolenia już, które będą na ten temat mówić. To był dzisiaj tylko taki wstęp.